Nie, nie jestem cyniczną kreaturą. To Jaśkowiak jest komunistycznym aparatczykiem.
Jak zwykle miasto nie wydało zgody już nie pierwszy raz na naszą organizację naszego wiecu. Tłumaczenia są jak zwykle pokrętne. Estrada poznańska ponoć nie spodobał się nasz sprzęt, że nie może tam wjechać. Z racji tego nie wydali zgody. No i decyzja Urzędu Miasta była w tym momencie już jasna.
Jak ta, jak ta decyzja została przyjęta przez, przez waszego kandydata, przez, przez jego sztab?
Bardzo, bardzo źle. Mhm. Bardzo źle, bo to już spotyka nas po raz kolejny. Prezes Mentzen na Facebooku swoim dał jasno do zrozumienia, co na ten temat myśli. Istnieje prawdopodobieństwo, że Sławomir Mentzen staje się coraz większym zagrożeniem dla obozu władzy i wielkim przeciwnikiem domknięcia tak zwanego układu. Stąd też może być na niego taki atak, który jest w tej chwili wprowadzony chociażby w social mediach, ogólnie w mediach mainstreamowych. Tam dochodzi do wielu takich kłamstw, przekłamań, że ja nie wiem, ile nienawiści w ludziach musi być, żeby takie rzeczy wynosić.